Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Oczywiście jest to seria Pierwszy Lepszy, a przed nami odcinek numer cztery. Dzisiaj jeszcze drugi odcinek pojawi się około godziny szesnastej, ten miał się pojawić o czternastej, no ale nie wyrobiłem tyle, co wróciłem z uczelni i dla was to nagrywam. Także pierwszy mecz przed nami, zobaczymy, co tutaj ciekawego się wydarzy. Jest to liga numer dziewięć jeszcze bodajże. Ehm, tutaj zobaczmy pierwszy skład. Powiem wam, że na początku, kiedy zaczynałem to nagrywać, to myślałem, że a, będą mieli słabe składy w tych niższych ligach, to jakoś dam rady. Ale okazało się, że nie i że jest cholernie ciężko, ale o to w tym chodzi. Nie chodzi w tej serii u mnie, żeby nakupić od razu jakichś mega zawodników, żeby dążyć do tego powoli, żeby ta seria trwała dość długo. I tutaj mamy bramkę na jeden do zera Moreno, którego pewnie niedługo, jeśli mi się uda, to ogólnie chciałbym wymienić tych napastników, bo gra się nimi już ciężko. Moreno jeszcze jakoś tako, jako tako się da radę pograć, ale Dioufem gra mi się trochę słabo. Tutaj sytuacja sam na sam Diouf, no i na dwa razy musiał próbować, ale udało się. To może być też wina tego, że nie mam zgrania, bo jednak to zgranie jest naprawdę słabe w moim składzie i tak będzie przez większą część tego wszystkiego, dlatego będzie mi się grało po prostu ciężej, no ale fajnie będzie się oglądało właśnie, gdy myślę, tak, tak myślę, mam taką nadzieję, gdy będę powoli dochodził do tego optymalnego składu tak stopniowo, a nie z odcinka na odcinek od razu napierdzielać jak najlepszych. Kagawa i mamy jeden do dwóch. Trochę się przestraszyłem, bo jedna głupia bramka i będzie remis, ale udało się skontrować go w osiemdziesiątej drugiej minucie i Diouf, którego krytykowałem jeszcze przed chwilą, teraz strzela drugą bramkę. No i w sumie trochę się obronił, e, więc postanowiłem dać mu jeszcze szansę, nie wymieniać go za innego. No i zobaczmy, kogo ciekawego uda mi się kupić. Wygrałem dwoma, dwiema, dwoma, dwiema, I don't know. Wygrałem różnicą dwóch bramek. Mogłem sobie kogoś kupić za cztery tysiące. Był to Sirizu, który był jako pierwszy na kup teraz. Potem już będę zaznaczał samych kup teraz, żebym nie musiał w prawo przesuwać. A teraz lecimy do meczu numer dwa i zobaczymy, co ciekawego się tutaj wydarzy. Zobaczmy, jaki skład ma przeciwnik. No tak, gdy to zobaczyłem, to niezbyt byłem ucieszony. Diego Costa, Villa, Pedro, no naprawdę mega skład. Dobre dośrodkowanie, tutaj początek, ajajaj. No, gdybym tego nie strzelał z szczupakiem, tylko normalnie, może by weszło. czterdziesta piąta minuta, tutaj bardzo ładnie mnie objechał, no i zasłużona bramka Dawid Villa. No i mamy niestety jeden do zera dla niego, jeszcze jakiś mały lagozaur. E, ogólnie powiem wam, że no ciężko się gra, tak jak już mówiłem, ale niesamowitą frajdę mi sprawia nagrywanie tej serii i po prostu nie mogę się doczekać nieraz, kiedy nagram następny odcinek, kiedy będę mógł znowu zagrać, także szukam szybko miejsca na dysku i nagrywam po raz kolejny. Tutaj mamy rzut karny. No jeśli będzie dwa zero, to naprawdę będzie to już ciężko e, odrobić, tym, tym bardziej, że gram takim składem, jakim gram.
David Villa podchodzi do tego rzutu karnego i zobaczmy. No rzuciłem się niby w tamtą stronę, ale nie udało się odrobić. Tutaj widzicie lag po raz kolejny. No w takich warunkach czasem muszę grać i w tych niższych ligach nie wiem dlaczego, ale często zdarzają się ludzie, którzy strasznie lagują, a w szczególności Polacy. Gdy widzę jakiegoś gościa, który ma polski nick, to kurczę, nie wiem dlaczego mam z nim takie lagi. O co chodzi? Teoretycznie powinienem mieć właśnie świetne połączenie z takimi, no ale cóż. pięćdziesiąta minuta, kolejna okazja. Tutaj faulowany jeszcze był Modric po raz drugi. Mamy czerwoną kartkę dla Amai. No i niestety będę musiał ten mecz kończyć w dziesiątkę, a tu już sześćdziesiąta minuta. No i mamy bramkę na trzy do zera Pedro. Także widzicie, no nieraz będą takie mecze właśnie jak te, kiedy nie mam nic do powiedzenia, nie mam jak mu odpowiedzieć. Moja obrona jest bardzo słaba na razie. Tutaj kolejny rzut karny. No i czy będzie cztery zero, to już jest naprawdę pogrom dla mnie. No wiem, że tutaj mogę dużo przegrywać tych y, pojedynków, no ale właśnie dlatego tutaj jeszcze Courtois mi strzelał karnego. Także no cóż, Courtois w sam środek, no i mamy bramkę, jeszcze Kalmę mi dowalił, także trochę po, poniżenie i mogłem to w sumie usunąć ten mecz, ale stwierdziłem, że nie, dlaczego? Pokazuję wam wszystko, zarówno porażki, jak i zwycięstwa. A w ogóle, a propos zwycięstw, to tak mnie to cieszy, jak mi się uda strzelić bramkę czy wygrać mecz, to jest niesamowite. Tu Moreno jeszcze tuż obok słupka, no i nie ma bramki honorowej. osiemdziesiąta dziewiąta Portillo jeszcze raz i znów nie udało się strzelić. Podanie jeszcze tam do Dioufa, ale już za mocne. Diouf w sytuacji sam na sam, tym razem się nie pomylił, no ale to jest tylko bramka, tak jak już mówiłem, honorowa i jest jeden do czterech. Taką niestety muszę zanotować porażkę. No niezbyt fajnie, no ale niestety w tej serii to będzie częste. Myślę, że to nie chodzi o to, żeby wygrywać wszystko po kolei, tylko też, żeby umieć jakoś radzić sobie słabszym trochę składem. Najważniejsze to to, żeby awansowywać rok po roku i sezon po sezonie, że tak powiem. Zrezygnowałem też z pomysłu kupowania brązowych, tutaj jeszcze w niektórych odcinkach będziecie to widzieć, ale potem stwierdziłem, że to jest bez sensu. Skoro przegrywam mecz, to nie powinienem dostawać nic i dlatego też brązowych nie będę już kupował. To znaczy ze względu też na to, że ja ich po prostu quickselluję potem i, i tracę w sumie na tych kartach, nie zyskując nic. Więc to jest bez sensu. czternasta minuta i zobaczcie, kolejny skład, tym razem Mandzukic, podanie do Sama, broni tutaj jeszcze raz Sirizu, ale drugi raz się już nie udało. No i Diego strzela bramkę na jeden do zera. Stro-, jeszcze tutaj mamy Colo Colo i jego herb, także w sumie bardzo charakterystyczny. Pytaliście się często, jaki ja mam herb, to jest chyba Cobresal, także musicie poszukać, to nie wiem, jaka to jest liga meksykańska czy kolumbijska, nie jestem pewien, nie chcę was kłamać.
Em, no i niestety nie udało się też wygrać tego spotkania, znów porażka, tym razem jeden zero, no i ostatni mecz przed nami. Może tym razem uda się wygrać i już zapewnić sobie awans. No cóż, zobaczymy za chwilę. E, tutaj jeszcze właśnie małe jakieś nieporozumienie przy strojach. No i zobaczcie, kiedy ja zobaczyłem ten skład, to stwierdziłem, kurczę, w końcu mam szansę. W końcu mogę coś ugrać, w końcu przeciwnik taki na równi. No i zobaczmy, Ruben do Tubasa. No i niestety, e, mało brakło i byłoby jeden zero. Tutaj jeszcze jakoś kontroler mi się trochę kraszuje, jak to zwykle bywa. No ale mamy odpowiedź w drugiej połowie, Royer wchodzi w sytuacji sam na sam i brameczka, także to, co nie udało się jemu, udało się mi trochę później, no ale wychodzimy na prowadzenie jeden zero. W sumie bardzo to mnie cieszy. Myślałem, że ten mecz będzie łatwy, ale okazało się, że gra mi się naprawdę ciężko. Ehm, no i zobaczymy. Moreno, kolejna sytuacja, tym razem postanowiłem przelobować, no ale niestety obok słupka. Źle to zrobiłem, ale udało się wygrać jeden zero, więc dwa tysiące na transfery znowu wędruje do mnie i mogę grać o mistrzostwo. Od, y, bodajże od ósmego lub dziewiątego odcinka będę robił też tak, że za mistrzostwo dostaję jedną dodatkową złotą kartę, a tutaj mogłem kupić sobie Irlanda, który wędruje do składu. Także trzymajcie się, do usłyszenia o szesnastej, na razie i piona.